Przerażające czarno-białe zdjęcie Ida Nowakowska, będziemy ją pamiętać, prawda za kulisami. Ida Nowakowska była gwiazda popularnych programów Pytanie na śniadanie i The Voice Kids, musiała niedawno wydać pilne oświadczenie po tym, jak znalazła się w trudnej sytuacji. Od początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Ida pożegnała się z pracą w tych dwóch programach, ale nadal utrzymuje kontakt z fanami za pośrednictwem mediów społecznościowych. Z blisko czterysta sześćdziesiąt tysięcy obserwujących na Instagramie, zawsze dzieliła się pozytywnymi wiadomościami, ale tym razem musiała podzielić się bolesną historią, której nikt by nie chciał zobaczyć. Ostatnio wizerunek Idy Nowakowskiej, znanej prezenterki i byłej gwiazdy programu Pytanie na śniadanie, został skradziony i wykorzystany bezprawnie na platformach internetowych. Mroczne linki zaczęły się błyskawicznie rozprzestrzeniać, wywołując niepokój wśród fanów i społeczności internetowej. Jej czarno-białe zdjęcia, które były zwykłymi momentami z pracy, zostały teraz połączone z niejasnym, pełnym aluzji podpisem: "Będziemy za nią tęsknić". Ten podpis zaniepokoił wiele osób o stan Idy, wywołując bezpodstawne spekulacje na temat jej poważnego wypadku. To poczucie paniki szybko się rozprzestrzeniło, sprawiając, że fani zastanawiali się, co naprawdę się dzieje. W obliczu tej sytuacji Ida Nowakowska nie mogła milczeć. Musiała zabrać głos, aby wyjaśnić sprawę i powstrzymać fałszywe informacje. To niewiarygodne, nie mogę sobie wyobrazić, że ktoś mógł stworzyć taki obraz i rozpowszechniać go w sieci. Naprawdę tego nie rozumiem, podzieliła się swoimi uczuciami na Instagramie. Jej post odzwierciedlał nie tylko zdziwienie, ale także ból osoby, której prywatność została poważnie naruszona. Sytuacja stała się jeszcze bardziej napięta, gdy nie tylko jej wizerunek został wykorzystany, ale pojawił się także fałszywy wywiad, rzekomo przeprowadzony przez znanego dziennikarza Kubę Wojewódzkiego. Ten wywiad, wraz z niejasnymi i niepotwierdzonymi oświadczeniami, jeszcze bardziej zwiększył panikę w społeczności internetowej, zmuszając wszystkich do kwestionowania autentyczności informacji.
Te incydenty to nie tylko naruszenie prywatności, ale także akt wykorzystania sławy i wizerunku Idy Nowakowskiej do złych celów, być może w celu promowania niejasnych produktów lub stron internetowych, a nawet w celu wyłudzenia pieniędzy. W obliczu tej sytuacji, znana prezenterka nie tylko zażądała przeprosin od osób za to odpowiedzialnych, ale także stwierdziła, że nie pozwoli, by ta sprawa przeszła bez konsekwencji prawnych. Ida Nowakowska nie tylko była w szoku i oburzona, że padła ofiarą wyrafinowanego oszustwa, ale także wyraziła głębokie zaniepokojenie tymi złośliwymi działaniami. Potwierdziła, że nielegalne wykorzystanie jej wizerunku jest jednym z najgorszych oszustw, jakich była świadkiem. Oprócz wykorzystania jej osobistego wizerunku, Ida ujawniła również, że pojawiły się złośliwe, fotomontażowe zdjęcia, skierowane także do innych znanych osobistości, takich jak Katarzyna Cichopek. To zwiększyło podejrzliwość w społeczności internetowej, ponieważ wszystkie te informacje były fałszywymi wiadomościami, stworzonymi w celu oszustwa i być może wyłudzenia danych od użytkowników internetu. To jest przerażające. Jak można dopuszczać się takich działań? Gwiazda nie kryła oburzenia, stając w obliczu tego poważnego naruszenia. Nie tylko kwestionowała działania oszustów, ale także wyraziła obawy, że złoczyńcy mogą nadal wykorzystywać jej i innych wizerunki do przeprowadzania nielegalnych działań. Nie zamierzając pozwolić, by ta sprawa przeszła bezczynnie, Ida Nowakowska postanowiła, że nie pozwoli, by wszystko rozeszło się po kościach. Zadeklarowała, że zwróci się o interwencję do prawników, aby zająć się sprawą poważnie i stanowczo. Chce nie tylko chronić swoje osobiste prawa, ale także upewnić się, że osoby odpowiedzialne za to naruszenie poniosą konsekwencje. To jest podłe. Przekażę to moim prawnikom, aby znaleźli osobę za tym stojącą i wyjaśnili tę sprawę, stanowczo oświadczyła w swoim poście na Instagramie. Jest to deklaracja pełna determinacji, pokazująca stanowczość Idy Nowakowskiej w obronie swojego honoru i prywatności, a jednocześnie ostrzegająca społeczność przed ryzykiem wykorzystania i oszustw w sieci.
Tymczasem fani Idy Nowakowskiej wysłali mnóstwo wiadomości wspierających ją, jednocześnie wyrażając oburzenie z powodu naruszenia prywatności. Jeden z fanów napisał: na początku bardzo się przestraszyłem, gdy zobaczyłem to zdjęcie. Ale czytając więcej opisów, zdałem sobie sprawę, że to fałszywa reklama i wywiad, kierująca użytkowników na dziwną stronę internetową. Nie mogę w to uwierzyć. Ten incydent nie tylko wywołał oburzenie w społeczności fanów, ale także stał się ostrzeżeniem przed wykorzystywaniem wizerunku i danych osobowych w mediach społecznościowych, a także o konieczności ochrony prywatności w cyfrowym świecie.